Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dla nowych osób na tym kanale, ja mam na imię Beata i od jakiegoś czasu prowadzę ten kanał, oczywiście dla Ciebie i dla siebie. Myślę, że jesteśmy tutaj dla siebie dużym wsparciem, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli będziesz subskrybować ten kanał, będziesz go polecać, dzielić się poszczególnymi może filmami. A jeśli masz taką ochotę spotkać się ze mną, taką potrzebę i czujesz, że mogę Ci pomóc, to zapraszam do kontaktu. Pod każdym filmem znajdziesz do mnie kontakt. A dziś porozmawiamy sobie na temat języka, w jakim rozmawia osoba zaburzona narcystycznie. Ktokolwiek z Was był w takim związku, czy jest w takim związku, z jakąkolwiek inną osobą, która niekoniecznie musicie ją nazwać yy, narcyzem, ale która tobą manipuluje, to wiesz, że tacy ludzie używają trochę innego języka, ponieważ zwroty, którymi operują w codziennych rozmowach z tobą, ma zupełnie inne znaczenie w kontekście. Więc bądźmy na to bardzo czujni. Pamiętajmy o tym, że narcyz nie cierpi z powodu niskiej oceny. On ma ją bardzo wysoką. Nie cierpi też z powodu niepewności czy zagubienia. To jest bardzo ważna rzecz, że oni wszyscy, zwłaszcza narcystyczni, nie mają niskiej samooceny. Ich samoocena jest bardzo wysoka i pewność tego, w jaki sposób postępują. I to, co myślą, i to, co robią, i to, co inni powinni robić i myśleć. I czego oczekują od innych ludzi. Dla nich jest to bardzo jasne. Kiedy się zagłębiamy w badania na, ta, na ten temat, to możemy znaleźć informację, że takie osoby czerpią czasami nawet ogromną przyjemność ze wszystkich rodzajów Twojego cierpienia, czy ze wszystkich rodzajów swojej manipulacji i stosują ich bardzo wiele. Więc osoby o takich tak zwanych miękkich tyłkach, miękkich sercach, osoby bardzo empatyczne są oczywiście przedmiotem ich ogromnych badań i doświadczeń i są tak skołowane, że nawet nie podejrzewają, że to jest taka gra, bo nie chce nam się mieścić w głowie, że narcyz po prostu bawi się emocjami innych ludzi. To się staje czasami naprawdę aż niewiarygodne.
Oni natomiast są bardzo mocno przekonani o swojej wyższości nad innymi. Nawet jeżeli nie mają na to żadnych dowodów, żadnych potwierdzeń ze strony otoczenia, to ich przekonanie o sobie jest niezachwiane, jest wielkościowe. Więc kiedy masz do czynienia z taką osobą, która nie wie, co to empatia, która ma przyjemność w sprawianiu ci bólu i poniżaniu innych ludzi, wtedy rozmowy są bardzo emocjonalne i ciągle zmieniające swoje natężenie. Można powiedzieć, że część z nich uprawia taki terroryzm i w rozmowie zawsze odwracają uwagę od tego, co jest prawdą, co jest oczywiste, co jest rzeczywistością. Więc żeby ten język trochę dzisiaj poznać, zrozumieć, to powiem Wam o kilku rzeczach, na co chciałabym Was bardzo mocno uczulić i jakie słowa padają z jego ust, żeby bardziej obserwować, co się dzieje podczas takiej rozmowy z nim w Tobie. Jeśli narcyz wbrew temu, co większość twierdzi i co pewnie usłyszeliście też na tym kanale, że narcyz nie mówi kocham cię, to muszę to sprostować, bo doświadczenie moje już dzisiaj dużo większe mówi, że on mówi słowo kocham, tylko kocham cię w takim tłumaczeniu, w znaczeniu lubię cię kontrolować. Potrafię mówić do ciebie słodkie słówka, czyli w tym pierwszym stadium love bombingu będę cię tymi słowami zalewał, będę cię przyciągał, będę cię mamił, ale potem też będę cię odpychać i niszczyć. Wszystko zależy ode mnie, ja to kontroluję. Zauważ, że w sytuacji, kiedy narcyz ci schlebia i prawi komplementy, to w jego przekonaniu on może mieć wszystko, co chce. I dostanie to od ciebie. Bo ty w tym okresie zaczynasz mu ufać, a kiedy to się dzieje, to zaczynasz się otwierać, zaczynasz się dzielić wszystkim, co jest dla ciebie ważne. Twoje najskrytsze tajemnice, opowiadasz mu o swoich uczuciach, o swoich ranach, problemach, traumach, o wszystkim, co bardzo boli. O tym, kto, kiedy i jak cię zranił. Odkrywasz się cała. I z taką otwartością i zaufaniem wchodzisz cała w ten związek. Inwestujesz całą siebie czy całego siebie w tą relację.
A on robi to w tym właśnie celu. I wtedy czuje się zwycięzcą. I dość szybko zauważysz w okresie deprywacji, że podetnie ci skrzydła, podstawi ci nogę i wykorzysta wszystko, co o tobie wie. Jeśli narcyz mówi, oprócz kocham cię, że przykro mi, że tak się czujesz, lub dobra, zakończmy tą kłótnię, bo jest bez sensu, to mówiąc, nie wiem, przepraszam, to wcale on nie przeprasza. I wcale nie jest mu przykro. Nie jest mu w ogóle przykro, że zrobił to, co zrobił. Bardziej czuje się głupio, kiedy go obnażysz, kiedy zostanie złapany na kłamstwie, na manipulacji, kiedy ty będziesz miała odwagę, czy będziesz miał odwagę obnażyć to. Wtedy jest wkurzony, że masz śmiałość pociągnąć go do odpowiedzialności. On bardzo nie lubi, jeśli ty pokażesz, obnażysz mu to, co się wydarzyło naprawdę. Więc nie myśl, że jest mu przykro, że ty tonisz we łzach czy w emocjach, bo to dla niego nie jest ważne. Tylko on ma prawo mieć swoje emocje i osiągać swoje cele i tylko on jest ważny, niezależnie od tego, jak ty się z tym czujesz. I weź to bardzo, <laughs> bardzo głęboko do serca. Może też słyszysz w waszym związku, że jesteś przewrażliwiona, przewrażliwiony, że ach, przesadzasz, daj spokój, albo coś ty taka emocjonalna, nie bądź taka wrażliwa. To mimo wszystko, że ty reagujesz zupełnie normalnie, to jest zupełnie normalna reakcja na trudną reakcję z jego strony, na tą ogromną, niewiarygodną wręcz ilość zachowań, słów, to on czuje w sobie pustkę. Dla niego nie jesteś ważna ani ważny i ten rodzaj unieważniania ciebie jest wytrychem, by zmusić cię do zachowania takiego, jakie on chce, jakiego on oczekuje, jakiego on sobie życzy. Do tego, żebyś była mu posłuszna. Bo kiedy tak się staje, to ty tracisz zaufanie do siebie. I wtedy zaczynasz zastanawiać się, co jest ze mną nie tak, że on ma zawsze rację. I czujesz to, że on musi mieć rację i tak naprawdę zaczynasz w to wierzyć, że tak jest. I wszystko zmierza w takim kierunku, że on zawsze będzie i chce mieć rację.
Choć ty może pomyślisz, że będziesz chciała się zmieniać, że będziesz chciała pracować nad sobą, aby zwiększyć tą swoją samoocenę, aby zminimalizować to okrucieństwo, którego doświadczasz, które on stosuje w stosunku do ciebie. Ale on podczas tego, kiedy ty pracujesz nad sobą, uważa, że dopóki to robisz, to jest okej. Bo wiesz, on będzie czerpał bardzo dużo przyjemności z twojego gimnastykowania się, z twoich trudów, swojej energii, którą wkładasz właśnie w ten swój rozwój, nie ponosząc żadnych konsekwencji. On będzie się tym pastwił, żeby cię po prostu dokuczyć i cię zniechęcić. Kiedy narcyz mówi do ciebie, że chyba zgłupiałaś, że ci, o co ci chodzi, że to bez sensu, że, że daj spokój, że możesz iść się leczyć, potrzebujesz opieki psychologa, psychiatry, jesteś nienormalna, o co ci chodzi, oszalałaś, zwariowałaś. To on już wtedy wie, że jest mistrzem twojego chaosu i uwielbia prowokować, uwielbia twoją reakcję na tę prowokację. Uwielbia ten stan, to kiedy może cię oskarżyć, poniżyć i udowadniać, że jesteś szalona, że coś z tobą jest nie tak. I ty w końcu dajesz się przekonać, że nie ma nikogo, kto by cię chciał słuchać, że jednak może jesteś niezrównoważona, że wszystko to, co on mówi, może być prawdą albo nie. I chcesz to podważyć, uznając, że przecież jesteś stabilna, że to on ma problem ze sobą, a ty nie masz nic wspólnego z jego kolejną gierką. I że tak, tak zazwyczaj się zdarza, że mimo wszystko on wygrywa. On o wszystkich swoich ex mówi, że są niezrównoważeni, chorzy, że to jakieś o kobietach mówi się wariatki, o facetach, że są, nie wiem, szaleńcy. I mają na ten temat bardzo dużo do powiedzenia, na temat swoich ekspartnerów. Ale nigdy nie mówią ci prawdy. Tak naprawdę prawda jest taka, że to oni doprowadzili ich do szaleństwa. Do tych zachowań, które stały się Takie irracjonalne, pełne bólu, żalu, szaleńczych może zachowań. Ale on miał po prostu z tego zabawę, ponieważ on potrzebował tego, tego feedbacku, tego, tej, z powrotem tej reakcji zwrotnej. On musiał te swoje ofiary, tych ex, byłych partnerów ciągle naciskać, szturchać w różne punkty, dotykać tych wszystkich ran i grzebać w nich głęboko, żeby cały czas czuły ból. Po to, żeby wykorzystać ich całą reakcję tego zachowania przeciwko tobie, aby pokazać, jaka jesteś słaba, aby cię poniżyć i udowodnić, że jednak jesteś niezrównoważona, że coś jest z tobą nie tak. To jest częsta gra, w którą ona gra, oni grają, że ty powinnaś coś ze sobą zrobić. Kiedy on próbuje ci wmówić, że na przykład takie sztuczki jeszcze stosują, że ma dużo koleżanek, że ta koleżanka z pracy i ta sąsiadka, którą odwiedza dość często, bo ciągle coś się dzieje. Taki jest pomocny sąsiad, czy zostaje w pracy po godzinach, bo koleżance musiał pomóc. Że jej się, mu, mu się tak dobrze gada z tą koleżanką i że mówi, że to jest tylko przyjaźń. To jest przyjaźń tylko, oni się tylko przyjaźnią. To uwierz mi, że w jego, w jego języku znaczy to, że po prostu on potrzebuje innych osób. I mówi do ciebie, nudzę się, nudzę się w tym związku. I pokazuje w ten sposób, że może cię po prostu zastąpić bardzo łatwo kimś innym, kiedy odejdziesz, bo nie wytrzymasz, kiedy już się zmęczysz, kiedy już cię zużyjesz, kiedy cię zajedzie. Więc to nie jest przyjaźń. Wszystko to wykorzysta przeciwko tobie, żeby ci udowodnić, że to ty jesteś kontrolująca, kiedy zaczniesz szaleć z zazdrości. Że to ty jesteś zazdrosna, że to ty prowadzisz jakieś podwójne standardy albo podwójne życie, że przecież on nic takiego nie robi, że ty masz jakieś obsesje, bo, bo zrobiłaś mu awanturę. On uwielbia, jak ty walczysz, jak się wijesz, jak zabiegasz o jego, o okruchy z pańskiego stołu, o jego uwagę. To powoduje, że on czuje się ciągle lepszy, ty go w ten sposób stawiasz na piedestał. I czuje się taki silny, taki hero, macho. Czuje się taki wtedy, kiedy flirtuje z innymi kobietami w twojej obecności. Czy ona flirtuje z innymi mężczyznami w twojej obecności. A ty po prostu nie wytrzymujesz tego. Twoje napięcie Powoduje, że on oczywiście co robi? Oskarża cię o niepoczytalność. I często też sięga po takie narzędzia, żeby cię po prostu wkurzyć. Najnormalniej w świecie wkurzyć. I spowodować tą niepewność na wskazanie czy na porównanie twoich wad, twoich niedociągnięć, czy wytknąć jakieś przykre wspomnienia, wyciągnąć coś na wierzch, wyciągnąć takie tajemnice. Często w bardzo nieoczekiwanych dla ciebie sytuacjach. I wtedy czujesz się zupełnie bezsilna, bez energii. A prawda jest taka, że cokolwiek podejrzewasz, to, co ci mówi twoje ciało i twoje emocje, ma uzasadnienie i temu ufaj. Więc nie lekceważ tego. Naprawdę nie lekceważ tego. Słuchaj tego, co ci podpowiada twoja intuicja, co ci mówi twoje ciało, twoje emocje. One są twoim najlepszym przewodnikiem. One są twoją prawdą i drogowskazem. Więc bądź czujna, bądź czujny na to, czy faktycznie nie jest tak, że on czuje, że ma prawo do wszystkiego i ty mu dajesz coraz więcej przestrzeni. Zaufaj bardziej sobie. Nie ufaj jemu, bo on się będzie bawił twoim zaufaniem. Dla niego to jest po prostu zabawne, kiedy ty będziesz wiecznie zaniepokojona, rozdygotana, smutna, niepewna. On lubi taki stan niepewności. Ciągle chodzi po linie nad przepaścią. Jeżeli mówi do ciebie, tak naprawdę w jego głowie chodzi tylko o niego, nigdy nie o ciebie. Kiedykolwiek zwrócisz swoją uwagę na swoje potrzeby, to on bardzo szybko sprowadzi cię na ziemię. Obserwuj to. Bądź czujna. On każdą twoją potrzebę sprowadzi bardzo szybko do egocentryzmu i sprawi, że poczujesz się winna, gorsza, zawstydzi cię, bo posądzi cię na przykład o egoizm albo o to, że jak możesz postawić swoje sprawy na pierwszym miejscu i nie zauważyć na to, kto tu jest najważniejszy, albo kto się tobą opiekuje, albo kto tutaj zarabia na dom, haruje, robi różne rzeczy.
Tak, on potrafi silnie argumentować. Wszystko, cokolwiek robi, to zawsze mówi, że to dla dobra waszego. Swoje sukcesy, swoje inne rzeczy. Zawsze. Bardzo często wyimaginowane też dążenia. To wszystko ci zawsze wypomni. To zawsze jest dla dobra waszego. A na koniec, kiedy masz już siłę i może już odeszłaś, może już wyszłaś z tego związku, to dostaniesz propozycję od narcyza, że na przykład możecie się zaprzyjaźnić. To pamiętaj, czerwony znak ostrzegawczy, że w jego myśleniu to znaczy, że on lubi mieć harem, którym zarządza. Więc on wyznaczy ci oczywiście odpowiednie miejsce w tym haremie i to będą znowu jego zasady. Kto zajmuje które miejsce, gdzie, co możesz, co nie. Wszystkie kobiety, cały harem, wszystkie są pod ręką. Mogą chodzić tylko według zasad, które tworzy on. To takie trochę hobbystyczne kolekcjonowanie albo urozmaicenie sobie życia. Wtedy ma większy wybór. Jeśli jesteś już w takim przekonaniu, że nie masz już z kim o tym porozmawiać, bo wydaje ci się, że trudno byłoby w to uwierzyć, że nikt by ci w to nie uwierzył. Czy czujesz, że na przykład już naprawdę nie masz wsparcia? To możesz być pewna, że on już wcześniej zrobił swoją krecią robotę. Prawdopodobnie jest tak, bardzo często się tak zdarza, że oczernił ciebie już przed innymi, więc ludzie zaczynają wierzyć jego kłamstwom. Dlatego też twierdzi, że przecież inni nie mogą ci uwierzyć. Kto ci uwierzy? On mówi do ciebie. Kto ci w to uwierzy, kiedy ty tylko widzisz jego prawdziwą twarz? I szczególnie ci, którzy są ci najbliżej, którzy uważają, że jesteś niesamowitą, cudowną, wspaniałą osobą, to on już o to zadba. Tak ich zmanipuluje, żeby zmienili zdanie albo żeby się trochę odsunęli. I tak będzie robił to dlatego, żebyś ty też straciła wiarę, że cokolwiek, ktokolwiek ci uwierzy, bo nie podejmie tego ryzyka, żeby pójść dalej, nie podejmie ryzyka, żeby to on stracił twarz. Więc dla każdej osoby, dla której będziesz wyjątkowa, tym bardziej on dotrze do niej, żeby przekonać ją o tym, że coś z tobą jest nie tak.
Bo przecież on nie, on jest idealny. On nie może zaryzykować, żeby ktokolwiek go złapał. Na jego kłamstwie, na tym, że niweczy niszczy wasz związek, że jego wizerunek jest nadszarpnięty. On musi chronić go, więc użyje każdego narzędzia do tego, żebyś ty, ty bała się i milczała i nie mówiła nikomu, co tak naprawdę dzieje się w twojej relacji. Żeby prawda nigdy nie wyszła na jaw, żeby nikt nie wiedział, kim on jest. Mam taką nadzieję, że dzisiaj te krótkie informacje będą przypominały tobie, każdej osobie, która jest w trudnej relacji, o tym, że ten język różni się, że my często interpretujemy jego słowa, które brzmią inaczej, ale znaczą zupełnie co innego. I pamiętaj, że problem nie jest z tobą, że to nie ty jesteś niestabilna emocjonalnie, to on jest świetnym manipulatorem. Nie tylko ciebie, ale twojego też otoczenia. Więc bardzo bądź uważna, czy uważny na to, co mówi i jak się zachowuje, czy to jest spójne, jak kłamie i wprowadza cię w ciągły taki rollercoaster. Jak widzisz, jak stajesz się wycofana, smutna, nieważna i niestabilna, bo taka możesz się czuć, to uwierz mi, że masz do tego zupełne prawo. Więc zadbaj o siebie i z większą uważnością, z dużą, z większą serdecznością i wyrozumiałością dla siebie samej, czy siebie samego, patrz na siebie. Ja często mówię tu o kobietach, ale to dotyczy również mężczyzn, którzy są w toksycznych, narcystycznych relacjach i to naprawdę nie są łatwe przypadki. Więc zwróćcie uwagę na ten język, jakim się komunikujemy, co ci mówi ciało, co ci mówią twoje emocje i sprawdzaj, czy to jest prawda. Pamiętam oczywiście, że któraś z dziewcząt prosiła mnie o to, żeby przygotować materiał odnośnie tego, dlaczego narcyzi tak y, łatwo wybierają inne partnerki i porzucają swoje, tak lekko porzucają swoje domy, rodziny, dzieci i odchodzą do innych kobiet i afiszują się wręcz z nimi pod rękę y, i nie widać po nich, nie widać po nich żadnych skrupułów. I myślę, że w tym odcinku odpowiedziałam trochę na pytanie, że Oni po prostu muszą mieć kilka osób. Jednocześnie, więc jak się już wszystko wyda, no to dokonają wyboru, tak? Albo jak się wypalisz, już cię zniszczy, no to on po prostu odchodzi. On po prostu kocha harem. Lubią mieć haremy, lubią mieć dużo służby wokół siebie i czerpać z nich po prostu korzyści. Korzyści te muszą posiadać z wielu źródeł, dlatego że jak się coś wyczerpuje, no to drugie się musi naładować. Jedno źródło ich nie zadawala. Oni bardzo niszczą, bardzo szybko niszczą jedno źródło albo bardzo osłabiają, więc zazwyczaj mają kilka źródeł zasilania i czerpią z tego. W ten sposób żyją. Na dzisiaj to już wszystko. Ja oczywiście na spotkanie indywidualne zawsze zapraszam. Pod filmem znajdziesz kontakt do mnie. Do zobaczenia.